Przewodnik o stopniach wysmażenia steków. Tutaj mamy New York Steak, czyli roast beef, a tutaj ribeye. A tutaj macie jedną stronę z mojego e-booka, która pokazuje adekwatność temperatury w środku mięsa do stopnia wysmażenia. Kroimy nasze steki na pół i zrobimy dzisiaj 4 z 6 stopni wysmażenia. Nie zrobimy dzisiaj steka blue, czyli steka, który jest lekko przysmażony z zewnątrz, ale w środku całkowicie surowy. I nie zrobimy dzisiaj steka well done, bo mimo że jestem trochę chory psychicznie, to jednak nie aż tak bardzo. Żeby być jak najbardziej dokładnym, użyjemy dzisiaj mojego termometru z sondą, bo to właśnie dzięki niemu mam stuprocentową pewność, że każdy stek wyjdzie perfekcyjnie. A Ty, jeśli chcesz mieć pewność, że Twoje steki są najlepszej jakości, to wpadaj na stronę steki.pl, czyli sponsora dzisiejszego odcinka, który na swojej stronie posiada największy, najszerszy wybór produktów wołowych w całej Polsce. Kodem Carnivore masz zniżkę na cały asortyment, a dodatkowo możesz też zamówić paczkę Carnivora w trzech różnych wariantach. Stek rare gotowy, 49 stopni medium rare gotowy, 53 stopnie medium gotowy, ostatni stek 56 stopni medium well gotowy. Tutaj mamy steka rare, najbardziej krwisty. Tutaj mamy steka medium rare, troszkę bardziej przypieczony, to widać szczególnie po tych krańcach steka. Środek jest bardzo podobny. Tutaj mamy steka medium, czyli jest dalej troszkę różowiutko, ale już bardziej sucho. No i tak naprawdę między medium a medium well nie ma zbyt dużej różnicy. Powtarzam stopnie, przy jakich je zdejmowałem: 43, 49, 53 i 56.